Skoro docierają do was moje słowa, to znaczy, że zdążyłem jeszcze wcisnąć Enter. Sprawdziły się najczarniejsze scenariusze. Złoty Cielec zwyciężył i została całkowicie zdławiona wolność w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Media zostały całkowicie zdominowane przez, nazwijmy to prawdziwym imieniem, Żydokomunę. Karmią nas papką, kto zamordował, ilu pijaków zabiło się za kierownicą, a ilu złapano i posadzono do pierdla, bo przecież wolno pić, ale nie wolno być pijanym. Tak jak i wolno palić, ale nie wolno chorować na serce lub raka. Nie wolno palić węglem, ale też nie wolno wydobywać gazu głupkowatego. To już nie religia. Czarna jak ląd, z którego przybyła, jest naszym zagrożeniem. To ci, którzy są we władaniu Złotego Cielca. Religia dziś służy już tylko do wyciskania łez i ostatniego grosza z najuboższych warstw społecznych, które przecież nie wiedzą, że czarne to zrobiło się białe, a białe jest już dawno czarne. To dopiero początek nędzy na tym łez padole. Ramzes nie żyje. Niech żyje kryzys. Pamiętacie te słowa? Zbudowaliśmy tyle stadionów, że możemy rozpocząć niekończące się igrzyska. Dajcie nam butelkę wódki i zwierzę do zaspokajania popędu, a zostaniemy waszymi gladiatorami. Na stadiony. Niech patrzy na nas cały świat. Wszystkie media za darmo. Abyśmy tylko z głodu nie zdechli. Jak nam wyłączą prąd, to kto skonsumuje tę papkę medialną? Czy w takiej chwili nie wydają wam się śmieszne słowa płaćcie za abonament telewizyjny? Chcą nas zawstydzić, czy też obsrać? Obsrać można każdego, ale tak, aby nie poczuł. A więc srajcie tak, aby nie śmierdziało. Ech, mam propozycję, niech cały świat wyłączy telewizory w niedzielę o dziewiętnastej na trzydzieści minut. Tak, to niczego nie zmieni, ale może nam poprawić samopoczucie. Natomiast gdy wrócicie z kościoła, pomódlcie się za prochy waszych przodków przed posążkiem Świętowita i pamiętajcie, że niezależnie od tego, ile węgla i benzyny wypalimy, to i tak za piętnaście miliardów lat tego świata już nie będzie. I nie zmieni tego żadna religia. To jest fizyka, odwieczne prawo natury. A póki co, niech nam tu zrobią Kalifornię, to będziemy się opalać pod solarami i możemy zrezygnować z węgla i gazu głupkowatego. To mówił wasz Marianek.